Witajcie w Warner Bros. World! Maria, poczekaj na mnie! Czekaj, czekaj, Maria! Samotna dziewczynka? Wszystko ok? Co się stało? Czemu jesteś sama? Nie wiem, gdzie jest moja mama! Biedactwo? Nie martw się, pomogę ci! Tato, ona się zgumiła! Halo, policja? W czasie, gdy szukamy Twojej mamy, chodźmy się pobawić. Jej, chcę iść na karuzelę. Chodźmy. Ok. Dziewczyny? Dziewczyny? Sprawdźmy ten sklep. Cię tu. Udało Ci się znaleźć jej mamę? Tato, możemy tam pójść, proszę, proszę! Okej, okay, ale tym razem idę z wami. Mail. No cóż. Hej, gdzie jesteś? Nie możesz tu wejść bez dorosłego. Oops. Cieszę się, że tu jesteś stadą. Wszyscy tu jesteśmy. Idziemy? Nie mam mowy. Pobawmy się w chowanego. Tak! Raz, dwa, trzy. Gotowi lub nie? Nadchodzę. Znalazłam cię. Dziewczyny, nie możecie tego robić, dopóki tego nie kupicie. Chcesz zrobić celki? Tak. Wow! Jestem Batman. Dziewczyny znowu? A -a -a. Jestem głodna. Nie martw się, niedługo znajdziemy twoją mamę. Chodźmy coś zjeść. Okej. Okay. Sprawdźmy to miejsce. Nikogo nie ma. Jest moja mama. Nie płacz, proszę. Znajdziemy Twoją mamę. Czy to Twoja mama? <ślesk> <ślesk> Powiedz mi, gdzie po raz ostatni widziałaś mamę? Na ławce, przy drzewie. Chyba wiem, co robić. Chodźcie za mną. Mamo! Mira? To moja mama! <laughs> Mira, w końcu! Znalazłaś mnie! Jeśli się skupicie, idźcie do miejsca, w którym ostatnio widzieliście rodziców. I Maria, nigdy mi nie uciekaj, okej? Okay? Okej! Okay. Nie, dzieci, czekajcie.